Radku, dokąd idziemy?
Idziemy na stary cmentarz. Podobno tutaj się znajduje, według relacji różnych osób. Czy na pewno?
Się okaże.
Zobaczymy zaraz. Zawsze tu chciałem przyjechać, dopiero dzisiaj, dopiero dzisiaj jest mi dane.
Z tego, co tak słyszeliśmy, znajdował tutaj się kościół stary kiedyś.
Tak, podobno kościół, krypty i jeszcze widać było trumny.
Kamera.
Uważaj na kamerę.
O, widzisz.
Dzisiaj naszą przygodę rozpoczynamy od zaginionego cmentarza, na którym stał niewielki kościół. Czy udało nam się go odszukać? Zostańcie z nami do końca, a zobaczycie, co znaleźliśmy.
To chyba jakiś w tym cmentarzu.
Nie, no jest zaznaczone na mapie jako cmentarz, no nie? Skręcisz okiem?
Zaraz zobaczymy. Po prostu trzeba szukać, czy coś, jakieś ziemi jakiś.
Dookoła powstanie. Tam jest jakiś płat wyraźny.
No, teren nie jest taki mały.
Jest jakiś dziki zwierzak poleciał. To nie wiem, co to było. Czarnej masy. Jest,
Kuropatwa.
Nie.
Taki ładny.
Uważam.
Bażancik.
no.
No jeżeli tutaj coś było, no to, to dawno było i na razie nic nie widać z tego. Kuba, widzisz coś?
Nie bardzo. Chyba musimy wrócić jeszcze tam do tamtej strony dookoła przejść.
Kuba proponuje, żebyśmy przeszli z tamtej strony.
No, już od dookoła całkiem zobaczyć ten teren, nie?
W, wokoło, tak jest.
Ale tutaj coś na pewno musiało być. No takie to są...
No dobra. Może się coś jeszcze tu znajdzie.
Ale tutaj naprawdę w ogóle nic nie ma, nawet żadnej, nawet
No nie ma nic.
To co?
cegły nie ma.
Nie ma.
Wybrali może cyganie. Dobra, idziemy dalej, dookoła.
Ale na mapie, na mapach zaznaczają jakieś ślady.
No na mapie jest zaznaczone.
Ale... Znaczy wiesz, no, może być bardziej stary cmentarz, no nie? Ślady po nim nie widać.
Dookoła. Czy tędy chcesz się przedzierać?
Przejdziesz?
Ja pójdę dookoła, zobaczę.
Próbuję, próbuję.
To przejdź dookoła.
Zobaczę, czy to tutaj nie ulgnie w ogóle, bo tutaj jakaś woda jest. Wiem, że kiedyś mówiono, że, że tutaj stał kościół po środku i że jeszcze zachowały się krypty, ale tutaj
Tutaj coś jest, chłopaki. Kawałek bramy do cmentarza znalazłem.
jest brama?
Pamiętam, jak zdaja.
Proszę bardzo, jest. Jest brama. Jest brama, czyli mamy potwierdzenie.
No to Kuba ładnie, ładne znalezisko, że zna.
Mamy potwierdzenie, jest brama. Furtka cmentarna.
Proszę bardzo.
Dobra. Kadrem mamy go. Uśmiech. Cześć, Adrian, zdjęcie zaraz zrobię, jak podejdziesz. Wspominka.
Brama jest. To teraz powinien być gdzieś,
Dasz trochę w prawo albo w lewo?
powinien być gdzieś kościół.
Może być ciężka sprawa.
Kuba, zobacz, jakie ładne zawiasy.
Pozostałości.
Ale śruby. Nie, to jest, to jest przedwojnie i to bardzo mocne przedwojnie. Podejrzewam, że od, od czasów powojennych tutaj już się nic nie działo.
Dobra, jak stąd wyjść?
Gdzie Kuba idziesz?
Szukam, może coś się jeszcze trafi.
To to raczej to...
To, te, tak jakby kość, co? <laughs> A to jednak, a to jednak jest kamień. Niżej, niżej, niżej. Tutaj będzie. Tutaj, stąd będzie. O, o, stąd.
O!
Idealnie pasujące.
O! Panie!
<laughs> No.
Dobry zamiatynkarz.
Akrobata też? Ojejciu.
Jest kamień.
I to coś, coś po tym było.
To jest z tynkiem. Także coś było.
To jest, proszę ja was, kamień betonowo-polny.
A to chyba współczesny. Kamień polny, tak. Tam się stworzył, ulał się.
<laughs>
Nie, kawał ten, gruzu jakiś.
Ale nic więcej nie ma.
No nie ma, rzeczywiście.
Nie zostało.
Dobra, fajnie, chociażby ta brama była. Przynajmniej jest udowodnione, że to tu było.
No tak, no właśnie o to chodzi, że wejście jest, furtka była, jest, czyli do czegoś musiała.
Poza tym wzdłuż tego wydaje mi się, że ten mur rozebrali ludzie po wojnie kiedyś, żeby odbudowywać straty, wiesz.
Tutaj też jakieś kamienie. Na pewno, na pewno.
Na kamienie go rozebrali na wioski, nie? Została tylko sama brama.
Na pewno tak było.
Bo powinien być mur wzdłuż tego jakby ciągły.
Na pewno tak było.
A nie ma tu żadnego kamyczka.
Ja jeszcze tutaj przejdę kawałek, zobaczę. Tutaj nawet ogniska ktoś palił, kurczę.
To raczej coś się tu ojcowało.
Ale
Dobrze byłoby spytać miejscowych. Co?
podejrzewam, podejrzewam, że już nikt z miejscowych nic na ten temat tutaj nie wie. Ludzie się tym nie interesują.
Ale zawsze jakaś informacja zostaje.
Starzy już powymierali. Młodych to nie interesuje. Znaczy interesuje to, co tutaj widzimy. Pozostałości po nich. No. A w kościele tamtym Jest jeszcze pocisk artyleryjski wbity w mur.
To, to fajnie byłoby z księdzem porozmawiać na ten temat, na temat tej historii.
Przyjdzie czas, że porozmawiamy.
I co? Coś jest?
Na, na razie nic oprócz tej bramy. No ale rzeczywiście coś musiało tu kiedyś być. Skoro jest dosyć zabytkowy.
Coś był.
Musi mieć, tak, na pewno, na pewno nie bez powodu ta furtka jest, no nie? Znaczy ja słyszałem, że był tutaj kościół.
Kościół, tak?
Kościół tutaj był i jeszcze podobno się zachowały e, krypty, ale tą informację słyszałem no pewnie ze dwadzieścia lat temu.
No to krypty to pewnie te wzniesienia, które są tutaj, nie?
Nawet już nie pamiętam od kogo. Słucham?
Krypty to wzniesienia pewnie te, które tutaj są.
Ale zobaczcie, dół jest wykopany, tak?
Możliwe.
Je, je, jest część dolna, tak?
Jest tak, jest, jest, jest dół, no, jest.
Jest część dolna, więc to na pewno coś w dole powinno być. Czy jakiś fundament, czy coś, to tego nie powiem, bo no bo nie wiem.
Yy, musimy, musimy zejść.
Obiektu, o obiekcie nigdy nie słyszałem.
Teren czysty. Tu już dalej nie ma nic.
I co, jest coś?
Trzeba by było tutaj naprawdę ten cały teren przeczesać.
Tu jakiś wykrywacz by się przydał albo yy, badanie, wiesz, radiowe, no ale trzeba mieć sprzęt jakby do tego. Pojeździć tym wózkiem. Myślę, że to, nad czym stoimy, to jest fragment krypty. Te wszystkie wzniesienia tutaj.
Kuba twierdzi, że to tutaj może być fragment krypty.
Teraz ciężko jakby, wiesz, zweryfikować.
No dobra, to idziemy zobaczyć.
Trochę lat minęło.
Idziemy zobaczyć. Na pewno, na pewno musi to być bardzo stare, skoro, skoro nic nie widać, żadnych cegieł, nic, ale jest przynajmniej
Ale jest zarys, jest zarys bramy, furtki.
wejście, jest brama, jest furtka, tak.
Tam na pewno jest furtka.
Furtka jest. I taka piękna, kamienna.
Ewentualnie, co mi się wydaje, bo to jest otoczone całym takim wałem dookoła, nie?
No.
To w środku tutaj w tej dolince mógł być właśnie kościół, tak?
No tak powiedziałem tak wcześniej, zgadza się. Że tu coś, coś mogło być w dole.
No, bo jest wszystko to otoczone wałem jakby. A dzisiaj już jakby jest zalane wodą do tej pory. No dobra, tam nic nie ma panowie. Niedawno.
Nie ma żadnych pozostałości w formie cegieł, kamieni, tych, tych rzeczy.
No nie.
Jest jedyne, co zostało się, to została tylko ta furtka, no nie, wejściowa brama.
Ale teren trudny, nawet bardzo trudny teren.
No naprawdę nic nie widać, nawet żadnej cegły nie widać.
Nic. Ja jeszcze wrócę do tej puszki.
Słabo tędy będzie wrócić, tu jest za dużo błota, lepiej chyba dookoła. Tak jak przyszliśmy.
Dobra.
Tam coś stoi, jakaś puszka czerwona.
To ba baniak jest.
To idziemy tędy, co?
Wracamy.
Ale powiem wam szczerze, że zauważam jakieś regularne tutaj zarysowania terenu. Fakt jest faktem mocno zarośnięty. Podejrzewam, że ze sto lat już tego kościoła tutaj nie ma.
Jak nie dalej, sądząc po tej bramie.
No. I stuletnia butelka.
<laughs> Nasi tu byli?
I puszka. Nasi tu byli, dokładnie. Przepraszam, Adrian, nie nasi. Nie nasi, bo my takich rzeczy nie robimy.
No nie, nie, nie. Ale jak to zacytowałem klasyka.
Nie zostawiamy. Klasycznie to mogło zabrzmieć dobrze. <laughs>
Tutaj znajduje się narożnik całego muru, nie?
Jest?
Jest, dobrze to widać.
O, proszę bardzo.
Wprawdzie przysypany trochę ziemią, ale jak się przyjrzeć, to go można łatwo zauważyć, ten kąt.
Następna fajna rzecz.
Kuba, Kuba odkrywca. Dostanie oznakę odkrywcy.
Zieloną gałązkę. Nie. No zobaczcie stąd, nie? Definitywnie kąt prosty. O tak, nie? Się schodzi. A najlepiej z tej perspektywy go widać, nie rozumiesz? O tak o, narożnik. Widać, że to jest beton, zobacz, lany, nie?
No jest.
Pozostałości tej podmurówki całej, a z tej perspektywy jeszcze lepiej to widać.
Widać, widać. Na pewno jakby rozgarnął ziemię, to by ten.
Zobacz, zobacz, zobacz,
Jakubie, gdzie ten beton widzisz? Bo ja jestem...
Jest, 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 jest.
jak stąd tutaj staniesz, o tak jak staniesz teraz, to masz centralnie kąt prosty, o tak.
Nawet jest taki...
Tu jest, zobacz, nie, podniesienie i tak, tak jak ja stoję, tak się przyjrzyj.
Tak.
Zobacz, jakie tu masz podniesienie, a tam masz dalej ten.
I masz tutaj nawet... Nawet masz tutaj to zbiór takich kamieni jakby coś, to, to jest, to jest taki
Tak. Tu tak samo.
To w takim razie to był parkan z tego wychodzi.
zmurczały beton. No.
No tak, część muru, nie?
Tak, tutaj, tutaj była, było ogrodzenie.
Narożna.
Na pewno. I powiem wam tak, to mogło być taki niewielki cmentarzyk przykościelny.
Tak, a ogrodzenie pewnie było na wzniesieniu jakby.
Tak, i był tak, kościółek, kościółek, w którym były krypty, w którym były krypty i dookoła kościółka jeszcze był niewielki cmentarzyk.
Ogrodzone. Może kapliczka ewentualnie. Albo kapliczka jakaś.
Nic się z tego nie zachowało do tej pory, jedynie to wejście tam, ta furtka, ale, ale generalnie tak, tak to na pewno mogło być, mogło wyglądać. Szkoda, że nie ma nigdzie żadnej wzmianki o tym cmentarzu.
No niestety nic, nic nie spotkaliśmy żadnej.
Nigdzie.
Ale na pewno jest to katolicki cmentarz był. Sądząc po symbolach.
Tak, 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 normalne krzyże. Nie był to, nie był to cmentarz prawosławny.
Ani żydowski.
Także cmentarz, cmentarz na pewno,
To tak jak, tak jak wcześniej wspomniałem, to miałem rację, że wokoło jest teren wysoki, a na dole jest teren opuszczony, także...
tak, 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 na pewno. Tylko nie wiadomo, czy czasem nie było wybierana, rozumiesz, jak po wojnie, jak odbudowywali wieś, rozumiesz? Czy czasem nie było wybierane z dołu, rozbierane, rozumiesz, i fundamenty z kościoła, cały kościół był pewnie rozebrany, bo był pewnie budowany z czerwonej cegły. Na pewno na potrzeby odbudowy wsi rozebrano i kościół, bo prawdopodobnie już był tak stary, że nie były żadne liturgie odprawiane w nim.
Są jakieś kamienie kolejne.
Rozebrano mur, rozebrano, rozebrano kościół, rozebrano być może nawet i krypty. Wiem, że kiedyś ktoś mówił, ktoś kiedyś mówił, tylko już nie pamiętam kto, to było ze dwadzieścia lat temu, jak to słyszałem, że podobno jeszcze tutaj są widoczne były krypty i trumny, które się znajdowały w tych kryptach. Trumny. Także do tej pory już nic nie widać.
A teraz idziemy, bo Kuba coś znalazł.
Idziemy, Kuba znalazł coś, tak? Dobra. No i co, Kuba, co tam masz?
Spory kawałek ociosanego kamienia, zdaje się bardzo stary jakby, podobny do tego, który był wykorzystany w tym programie na cmentarz wejściowy. Tam w dole, obrośniętym mchem.
A jest, faktycznie. No jest. I to wygląda tak, jakby, jakby coś, taka grupka kamieni, co?
Tak, tylko ono są już tak zarośnięte tym, że ciężko to jakby zobaczyć. Trzeba było odkopać.
No.
Ale chyba jest suche, co?
Ta.
Tu spróbuję przejść tam.
Tu kolejne jakieś kamienie są. Pozostałości. No. No i dalej już chyba ciężko tam będzie się dostać. Fałszować ten teren.
Oj, troszkę, troszkę tutaj się...
W zasadzie
Twarde pole, panowie.
tam chyba nic nie będzie.
Panowie, twarde pole, fajne.
Kolejny kamień. Minęliście, chłopaki. Przyrośnięty mchem. Tutaj.
A jest, faktycznie.
Ale tutaj, panowie, coś się działo. Zobaczcie, ile jest pierzy.
Tu kuna jakaś atakowała.
Coś straci, coś tutaj straciło życie.
Koguta. Na cmentarzu.
Ale, Kuba, pokazujesz nam kamienie, a zostały płytki jeszcze.
<laughs> Można je wykorzystać.
<laughs> Zobacz, jeszcze oryginalne płytki zostały, no.
Za komuny, P R L.
Kurde, ale ludzie to są świnie. Jak słowo daję, tyle kurde śmieci no zostawiać to... I grzech, i wstyd. Czyli można powiedzieć, że się potwierdziło. Pierwszy raz widzę tą bramę. W zasadzie to furtka. Ale oprócz tej furtki i kilku kamieni gdzieś tam rozrzuconych i pewnych kształtów regularnych, nic się więcej nie zachowało.
No niestety krypt nie znaleźliśmy.
No nie.
Ale z dużą dozą prawdopodobieństwa tutaj na pewno był cmentarz. I świadczy o tym to wejście.
Tak.
Zgadza się.
Symbole sakralne. Na pewno był to cmentarz katolicki jakby. A aczkolwiek nie wiadomo, czy nie znajdowała się tu krypta albo jakiś kościół. Na pewno są tu jakieś nagrobki, które są zarośnięte i zasypane, jakby ich nie widać aktualnie.
Tak.
Na pewno tak może być. Ale to już my, my
No nic.
Lecimy dalej szukać krzyżów.
tego już dzisiaj nie sprawdzimy, także.
No nic.
No nie mamy przy sobie sprzętu.
To do, do, do zobaczenia na, na następnym filmie.